Kupili tysiące hektarów polskiej ziemi, bez przetargu, bez pozwolenia. Według oficjalnych danych Ministerstwa Rolnictwa w ciągu ostatnich 10 lat obcokrajowcy nabyli ponad 60 tysięcy hektarów ziemi rolnej w Polsce. Najwięcej transakcji dotyczy województw zachodnich i północnych, gdzie ceny gruntów wzrosły nawet o 300% w ciągu dekady. A ty nie możesz postawić domu na działce po dziadku. Polskie prawo miało chronić rodzimych rolników, ale luki w przepisach pozwalają zagranicznym firmom i osobom prywatnym omijać ograniczenia. Eksperci alarmują, to cicha wyprzedaż narodowego majątku, która może mieć poważne konsekwencje dla bezpieczeństwa żywnościowego kraju. Czy Polska jeszcze ma swoją ziemię? Czy jesteśmy świadkami procesu, który zmieni krajobraz polskiej wsi na zawsze? Odpowiedzi szukamy w tym śledztwie. W latach 2011-2012 Ministerstwo Spraw Wewnętrznych oficjalnie poinformowało, że cudzoziemcy nabyli w Polsce 1900 hektarów ziemi. Jednak już wtedy pojawiały się głosy ekspertów, że te dane mogą być zaniżone. Najwyższa Izba Kontroli przeprowadziła własny audyt. Wyniki były szokujące. Rzeczywista liczba sprzedanej ziemi to ponad 6150 hektarów. To ponad 3 razy więcej niż podawały oficjalne statystyki.
Speaker 1. To nie jest przypadek, mówi audytor NIK. System rejestracji transakcji był nieprzejrzysty, a wiele umów zawierano przez podstawione spółki. Dziennikarze śledczy dotarli do dokumentów, które potwierdzają te nieprawidłowości.
To nie był błąd, to był system, który przez lata pozwalał na cichą i legalną sprzedaż polskiej ziemi obcym. Jak to możliwe? Odpowiedzi szukamy dalej. Po wejściu Polski do Unii Europejskiej cudzoziemcy musieli mieć oficjalne pozwolenie na zakup ziemi rolnej. Jednak w praktyce pojawiły się luki prawne, które szybko zaczęto wykorzystywać. Wystarczyło założyć spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością w Polsce. Taka spółka, nawet jeśli jej właścicielami byli obcokrajowcy, mogła legalnie nabywać ziemię, bez konieczności uzyskiwania zgody Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Przykład? W 2015 roku holenderska firma założyła spółkę w Poznaniu i w ciągu kilku miesięcy wykupiła ponad 300 hektarów ziemi. Podobne przypadki odnotowano w województwie zachodniopomorskim, gdzie duńskie i niemieckie spółki przejmowały całe gospodarstwa. Eksperci alarmują. To legalne, ale niebezpieczne. Polskie prawo nie nadąża za praktyką rynku. Holendrzy, Duńczycy, Niemcy korzystają z tych mechanizmów i legalnie kupują całe gospodarstwa. A ty?
W 2016 roku państwo dało sobie narzędzie – prawo pierwokupu przez KOWR. Miało to być skuteczne zabezpieczenie przed masowym wykupem polskiej ziemi przez obcokrajowców, ale prawie nigdy z niego nie korzysta. Według naszych ustaleń w ostatnich latach KOWR interweniował zaledwie w kilku przypadkach mimo setek transakcji. Ustawy są, ale kto je egzekwuje? Eksperci wskazują na luki prawne i brak jasnych procedur. W 2023 wprowadzono nowelizację. Rząd zapewniał, że to przełom, ale w praktyce zmiany pozostają głównie na papierze. Dlaczego państwo nie reaguje skuteczniej? Urzędnicy tłumaczą się brakiem zasobów i trudnościami proceduralnymi. Jednak rolnicy i eksperci pytają, czy to tylko wymówka, czy za późno i za słabo? Ziemia to nie tylko gleba, to bezpieczeństwo żywnościowe, to kontrola nad surowcami. Gdy ziemia trafia w ręce zagranicznych inwestorów, lokalne społeczności tracą wpływ na to, co dzieje się z ich otoczeniem. Przykład? W województwie zachodniopomorskim po masowych wykupach ziemi przez zagraniczne spółki wielu polskich rolników musiało zrezygnować z prowadzenia gospodarstw. Eksperci ostrzegają, jeśli ten trend się utrzyma, Polska może stać się zależna od importu żywności, a ceny produktów wzrosną. Dziennikarskie śledztwa ujawniają, że niektóre firmy wykorzystują luki prawne, by przejmować strategiczne grunty pod pretekstem inwestycji, a potem eksportować plony za granicę. Wszystko to dzieje się w świetle prawa. Konsekwencje? Utrata kontroli nad własnym terytorium, osłabienie bezpieczeństwa żywnościowego i rosnące obawy o przyszłość polskiej wsi. To nie jest teoria spiskowa, to raporty, liczby, fakty. Przez ostatnie minuty pokazaliśmy Wam, jak obcy kapitał, legalnie i po cichu, przejmuje polską ziemię. Analizowaliśmy dokumenty, rozmawialiśmy z ekspertami, przyjrzeliśmy się liczbom, które nie kłamią. Ziemia w Polsce przestaje być polska, krok po kroku. Każda sprzedana działka to nie tylko zmiana właściciela, ale także fragment naszej tożsamości, który znika bez echa. To nie jest problem odległy, to dzieje się tu i teraz. A ty? Nadal uważasz, że temat cię nie dotyczy? Jeśli chcesz, by Polska pozostała polska, nie bądź obojętny. Udostępnij ten materiał, rozmawiaj, pytaj, domagaj się zmian.